Bardzo dziękujemy za to wyróżnienie. To wyróżnienie jest dla nas bardzo ważne. Jest to wyróżnienie dla całej redakcji. Zespół redakcyjny zajmujący się energetyką w WNP jest bardzo duży. To jest zespół sześcio, w porywach siedmioosobowy. Zajmujemy się energetyką w całości, bardzo holistycznie. Oczywiście portal WNP jest portalem ogólnogospodarczym, więc ta energetyka zajmuje oczywiście miejsce bardzo, bardzo ważne, można powiedzieć czołowe, natomiast piszemy też o innych branżach. Konkurs Towarowej Giełdy Energii jest dla nas bardzo ważny ze względu na to, że jest to nagroda od środowiska. Jest to nagroda od ludzi, którzy na energetyce zjedli zęby. Jest to nagroda od osób, które znają wszystkie meandry, wszystkie zakamarki polskiej, a nie tylko polskiej i europejskiej energetyki, znają najnowsze trendy. I to docenienie przez takie osoby WNP.PL jest tym bardziej dla nas ważne, no bo ono po prostu pokazuje, że to, czym się zajmujemy, ma sens i robimy to na tyle fachowo, że możemy być docenieni właśnie przez spektrum, przez zespół specjalistów, który decydował o przyznawaniu tych nagród. Wydaje mi się, że energetyka to jest właściwie krwiobieg gospodarki dzisiaj, a jak ten krwiobieg jest ważny, to pokazała ostatnia pandemia i potem wojna w Ukrainie, gdzie doszło do kryzysu surowcowego, gdzie widzimy, jak ważne jest bezpieczeństwo energetyczne, gdzie widzimy, jak ważna jest dywersyfikacja źródeł dostaw dla energetyki. No, wydaje się, że tutaj odpowiedzialność dziennikarzy zajmujących się energetyką jest bardzo, bardzo ważna.